Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam na test dwóch gorących nowości, które upolowałam w Rossmannie. I zacznę od tego, że nie po te produkty pojechałam do Rossmanna, chciałam upolować paletę od Eveline. Nie pamiętam dokładnie, jak ona się nazywa. Jest to nowa paleta, taka większa paleta, która jest inspirowana jedną z droższych palet, a dokładnie paletą Huda Beauty. I jeśli chodzi o paletkę Eveline, jest tam nawet taki żelkowo-kapsułkowy cień, który jest właśnie w jednej z palet Hudy. Także bardzo mnie ciekawiła ta paleta, postanowiłam, że ją dla Was przetestuję, ale w Rossmannie na ten moment jest jeszcze niedostępna. Więc wiecie, przeszłam się po prostu po sklepie, stwierdziłam, że wezmę może coś innego do testów. No i natrafiłam na kolekcję Revolution Pro we współpracy z Natalią Siwiec. Jest to nowa kolekcja, która gdzieś tam mi mignęła na Instagramie, ale powiem szczerze, nie myślałam, że ona już jest dostępna stacjonarnie w Rossmannach. Okazało się, że tak. W kolekcji mamy przede wszystkim dwie palety, paletę stricte dzienną i wieczorową. To jest wersja dzienna, ja wybrałam sobie dzienną, no bo wiecie, jeśli chodzi o takie ciemniejsze palety, to myślę, że mam z czego zrobić wieczorowy makijaż, a dziennych nudowych palet nigdy za wiele. Także tą paletę dzisiaj przetestujemy. Może od razu Wam pokażę, jak ona wygląda w środku, bo naprawdę ładnie się prezentuje. Jest to taki typowy brązowy nudziak. I co do tej paletki, jak zobaczyłam ją na Instagramie, to ona od razu mi się skojarzyła z Bohemą, a Bohemę bardzo lubię, bardzo często używam. Tutaj mamy podobne maty, podobną kolorystykę, jeśli chodzi o matowe cienie. Także mam nadzieję, że ta paleta będzie fajna. Ona nie jest tania, bo kosztuje w cenie regularnej 64 zł. Widziałam ją też na Cocolicie za 59,90. Także no to nie jest jakaś bardzo niska cena jak za paletę drogeryjną, ale jeśli chodzi ogólnie o palety Revolution Pro we współpracy z Natalią Siwiec, to miałam dwie z poprzednich kolekcji i bardzo lubiłam. Moim zdaniem ta jakość jest naprawdę na wyższym poziomie niż na przykład klasyczne Makeup Revolution. Także tutaj nie można powiedzieć, że ta jakość jest jakaś słaba. Poza paletami w skład kolekcji wchodzą trzy kredki do ust. Są to kredki wykręcane. Ja sobie wzięłam kolorek Rock and Roll i to jest kolor taki brązowo-nudziakowy, czyli myślę, że idealna jesienna kolorystyka. Kredki kosztują 27,99 za sztukę. Dodatkowo w kolekcji mamy jeszcze duży prasowany rozświetlacz, mamy pędzel, mamy z tego co pamiętam takie cienie błyszczące w słoiczkach. Jest maskara, jest mgiełka, więc ta kolekcja naprawdę jest bardzo duża, ale ja stwierdziłam, że w cenie regularnej na razie skuszę się tylko na dwa produkty, no i zobaczymy, jak one mi się sprawdzą. Dodatkowo jeszcze przetestuję z Wami w dzisiejszym filmie mój koszmarek z lat młodości, czyli Garnier BB Cream. To jest jakaś nowa, odmieniona wersja z kwasem hialuronowym. Ma być to produkt, który wyrównuje koloryt, kryje oznaki zmęczenia, rozświetla, nawilża, chroni przed słońcem, także robi wszystko. Jest to odcień jasny, nie miałam wątpliwości, że wezmę właśnie jasny odcień, bo pamiętam, że to po prostu była pomarańcza na skórze, że te kremy wyglądały tragicznie. Pamiętam, że czy kupiło się jasny czy ciemny odcień, to te kolory mocno oksydowały na taką brzydką pomarańczę. Także mam nadzieję, że Garnier coś tutaj ulepszył i że będzie to fajny produkt. On nie był drogi, kosztował 14 zł na promocji w Super-Pharm, bo tam go kupowałam, ale na dobrą sprawę można go kupić w każdej drogerii internetowej, a chyba miał on też wejść do Rossmannów. Także zobaczymy, jak ten gagatek mi się dzisiaj sprawdzi.
I przetestujemy jeszcze gąbeczkę z marki Killys. Ostatnio kupiłam ją na promocji w Rossmannie. To jest seria bambu i gąbeczka ma zawierać ekstrakt z bambusa. Nie wiem, jak to się ma do nakładania, wiecie, podkładu gąbeczką, do blendowania podkładu gąbeczką, bo mamy tu napisane, że ekstrakty z bambusa posiadają właściwości odżywcze, nawilżające. No ale czy gąbeczka będzie nam, wiecie, odżywiała skórę i nawilżała? Trochę chyba pic na wodę fotomontaż, no ale przetestujemy, zobaczymy, czy będzie fajna, czy nie fajna. I zaczniemy sobie od kremu z Garniera. Najpierw oczywiście zrobię Wam swatcha, bo sama jestem niesamowicie ciekawa, czy to będzie hit, czy to będzie kit. Mamy tutaj 50 ml pojemności, także produkt jest spory. Co do szaty graficznej, myślę, że wygląda to ładnie. Tutaj moim zdaniem się poprawili. Eko, bio, te klimaty, także wszystko się zgadza. No i przejdźmy sobie do swatcha, bo tego jestem najbardziej ciekawa. Mam nadzieję, że ten makijaż wypadnie spoko. Aha, spoko. Także raczej spoko nie będzie. Garnier BB Cream. Co to ma być? Zobaczcie, to jest ich zdaniem kolor jasny. No po prostu ja nie wytrzymam. Jeśli to jeszcze trochę zoksyduję, to ja będę wyglądać, jakbym wróciła z wakacji, ale w złym tego słowa znaczeniu. Więc no już mi się to nie podoba, bo to nie jest kolor jasny. No jak można powiedzieć, że to jest kolor jasny? A piszę kurczę jak wół. Jasny. Dobra, sprawdźmy, jak to będzie wyglądało na skórze. Co do konsystencji to jest fajnie, bo jest to produkt kremowy, taki delikatny krem, ale pamiętam, że te stare Garniery się mazały na skórze, robiły takie brzydkie zamazy, więc zobaczymy, jak będzie tutaj. Położę standardowo ten produkt na połowę twarzy, żebyśmy zobaczyli, jakie będzie krycie. No i zobaczcie, czy to jest kolor jasny? Wydaje mi się, że ten krem się troszkę rozjaśnia, jak go zaczynam rozkładać na skórze, więc może go za mocno na początku zjechałam, no ale na tym swatchu to nie był kolor jasny, ewidentnie. To był kolor medium, nawet powiedziałabym taki średni plus, więc od razu się przeraziłam, ale powiem Wam, że przy rozcieraniu on jakby się rozjaśnia na skórze, co jest trochę dziwne dla mnie. Nie spotkałam się chyba jeszcze z czymś takim. Zobaczymy, zobaczymy. Może się da ten makijaż jakoś uratować. No już widzę, że on się jednak troszeczkę marze, robi zamazy. Niektóre kremy BB, jak nakładamy je palcami, to od razu nam się ładnie wtapiają w skórę i nie ma problemu. A tutaj coś mi nie pasuje i to się marzy tak jak kiedyś. Także formuła nie wiem, czy została zmieniona. Wydaje mi się, że nie bardzo, no ale okej. Nałożę jeszcze na czoło, później rozblenduję ten produkt gąbeczką i zobaczymy, jak będzie wyglądał efekt końcowy na połowie twarzy. Co do krycia, to powiedziałabym, że lekkie, no to jest po prostu krycie lekkie, no ale od kremu BB ja też nie oczekuję nie wiadomo czego. Okej, tak wygląda nasz nowy Garnier BB Cream na połowie twarzy i powiem Wam, że samo wykończenie jest ładne, bo to jest raczej takie naturalne wykończenie, delikatnie nawilżające.
Ten produkt nie podkreślił faktury skóry, więc ostatecznie nie wygląda on na ten moment jakoś bardzo źle. Wiadomo, że krycia nie ma, ale ja tego od kremów BB nie oczekuję. Chcę tylko, żeby wyrównały mi koloryt, żeby dały mi powiedzmy takie lekkie krycie. Żeby to wyglądało właśnie wszystko spójnie, żeby jakieś tam niedoskonałości były delikatnie zakamuflowane, nie muszą być na 100% przykryte. Na razie on jakoś mocno nie zoksydował, ale powiem szczerze, boję się, że może się to wydarzyć za jakiś czas. Ale na razie nie ma co wyrokować. W sumie wygląda to w miarę przyzwoicie, więc przejdę sobie teraz na drugą stronę twarzy, nałożę sobie ten produkt i pokażę Wam już, jak wygląda ten krem BB na całej twarzy. Tak to wygląda i powiem Wam, że niestety ten produkt zaczyna na skórze oksydować i idzie w dosyć mocno ciepłe tony. Może to nie jest na ten moment pomarańcza, ale powiedziałabym, że idzie w taki starej daty opalony kolor. Więc nie do końca mi się to podoba. Wykończenie jest całkiem przyzwoite, bo ono jest takie właśnie delikatnie mokre, troszeczkę rozświetlające, ale co do samego koloru, no to nie jest kolor jasny. No ludzie, nie oszukujmy się. To mnie zirytowało, bo myślałam, że wiecie, no jasne to jasne, tak? Ale tutaj się nic nie zmienia, jeśli chodzi o Garniera, także to by było na tyle. Przejdę sobie teraz do wykończenia makijażu, nałożę sobie korektor, pudry, zrobię konturowanie i przejdziemy do testu palety Revolution Pro we współpracy z Natalią Siwiec. Makijaż twarzy skończony, także przechodzimy sobie do makijażu oczu. Dwa słowa na temat tego, jak ten krem BB wygląda na skórze. Na nosie praktycznie już go nie mam, na policzkach zrobił mi straszne plamy. Jak zaczęłam tylko delikatnie pudrować ten produkt, no to zaczęło mi to wszystko schodzić. A używałam dzisiaj mega miękkiego pędzla, jest to pędzel F55 z Freyara i on jest naprawdę mega sprężysty, taki mięciutki. I wiecie, tylko delikatnie muskałam tą skórę i to delikatne muskanie spowodowało, że on zaczął mi się odklejać od skóry. Na nosie wygląda bardzo źle, suche skórki są podkreślone, no ale wiecie, na większości nosa to tak naprawdę go tutaj nie ma. Mam nadzieję, że to będzie widać w tym miejscu na środku, że po prostu prześwituje mi bardzo mocno czerwony nos i nie ma tutaj produktu. Więc ogólnie no nie wygląda to za ciekawie. Wykończenie na samym początku mi się podobało, ale po przypudrowaniu ten produkt jakby zaczął się troszeczkę ważyć na skórze. No nie, chyba nie będzie to mój ulubiony krem BB, a raczej będzie to jeden z moich bardzo nieulubionych kremów BB. Tak jak było kiedyś, tak jest teraz. Także tym średnim akcentem przechodzimy sobie do makijażu oczu i testujemy dzisiaj paletkę od Revolution Pro we współpracy z Natalią Siwiec. Jest to wersja dzienna i paleta nazywa się Trust Your Soul. Wygląda ona tak. Mamy tutaj czarny, mam nadzieję, że będzie intensywny i że będzie można fajnie zrobić nim kreskę. Błysków mamy tylko 3, ale powiem szczerze, że ten błysk Power naprawdę wygląda przepięknie. Jest to taki wielowymiarowy, chyba brokatowy cień, może to być toper. Zobaczymy. Na swatchach myślę, że wszystko się tutaj okaże.
I będziemy wiedzieć, jaka jest pigmentacja. Tak prezentują się słocze tej palety. No i jak widzicie, jest to typowa dzienna paletka nude. Myślę, że takie lubimy najbardziej, chociaż czasem chcemy zaszaleć, dołożyć jakiś kolor w makijażu, zrobić jakąś kolorową kreskę, to jednak nudziaków używamy na co dzień. Brązów używamy na co dzień, także myślę, że to będzie bardzo ciekawa paleta, ciekawa propozycja drogeryjna. Jak wspominałam, ona kosztuje 64 zł. Więc jeżeli byłaby to naprawdę dobra jakość, to moim zdaniem cena jest ok, ale powiedzmy sobie szczerze, ta kolekcja na pewno za jakiś czas będzie na promocji w Rossmannie i wtedy będzie można tą paletę upolować za około 40 zł. Jeżeli będzie fajna, myślę, że na pewno będzie warto ją kupić. Na ten moment słocze mi się podobają. To, co się tak przepięknie błyszczy, to jest ten wielowymiarowy brokat, który, powiem Wam szczerze, jest dosyć fajny, zapowiada się ok, ładnie się zaaplikował na palec, z palca na słocza, nie było problemu, żeby, wiecie, przetransferować ten produkt na rękę, więc to jest plus. Te dwa błyszczące cienie, które mamy w palecie, są to formuły Bouncy. Ja nie wiedziałam o tym, więc jak wsadziłam przysłowiowego palucha, no to patrzę, kurczę, tutaj mi się zrobiła dziura. Więc są to bardzo, bardzo mięciutkie folie, które wyglądają ładnie. Nie powiedziałabym, że są oszałamiające, ale prezentują się ok. Fajnie się błyszczą. Tutaj mamy ten pierwszy cień błyszczący i on jest takim, powiedziałabym, jasnym złotem. Jeśli chodzi o drugi, jest to coś takiego. Czyli już troszkę ciemniejszy, bardziej ciepły kolor, delikatnie idący w rude tony, coś w tym stylu. Więc co do słoczy, na razie mi się podoba, ale zobaczymy, jak to będzie się prezentowało na oku. Na powiekach mam korektor z Nam Chrysalis Camouflage. Kiedyś testowałam cienie na bazie Peel Wiz, teraz testuję na korektorze. Myślę, że więcej osób używa korektorów, chociaż bazy to są bazy, to są stricte dedykowane produkty, to jednak, no wiecie, korektor każdy ma. Nie każdy ma bazę pod cienie, także testujemy na korektorze. I na początek, żeby zbudować powiekę, wezmę sobie odcień Beauty. Zerknijmy, czy one się sypią. Nie, powiem Wam, że te cienie są dosyć mocno sprasowane. Także pigmentacja na słoczach była ok, a cień się praktycznie wcale nie osypuje. Kolor jest ładny. To jest ciepły brąz, nie za ciemny, więc myślę, że do załamania będzie fajny. Zobaczcie, jaka jest pigmentacja. No to były dosłownie 3-4 ruchy pędzlem. Także tutaj nie ma się do czego przyczepić. Cień się równomiernie rozłożył. Zaraz będę blendować coś ciemniejszego poniżej, ale jeśli chodzi o załamanie, to ten cień mi się bardzo podoba. Przechodzimy sobie dalej. Wezmę sobie teraz cień, który nazywa się Natural. Powiem Wam, że jak strzepuję produkt z pędzla, to praktycznie w ogóle nie ma, wiecie, tego pylenia się. Także naprawdę cienie są ładnie wprasowane, ale to nie zmienia faktu, że są dobrze napigmentowane.
Super, super to wygląda. Połączyły się tak naprawdę dwoma ruchami pędzla. No powiem Wam, że na razie jestem naprawdę bardzo mocno zaskoczona, że to jest aż taka jakość. Jak wspominałam, cienie Revolution Pro we współpracy z Natalią Siwiec z tych poprzednich palet naprawdę mi się dobrze sprawdzały. Lubiłam te palety. Co prawda oddałam je mojej mamie, ale wiecie, no to dlatego, że nie chciałam, żeby leżały i się kurzyły, bo testuję mnóstwo innych nowości, ale były ok. Te cienie, powiem Wam, że są jeszcze lepsze. Ta pigmentacja mnie naprawdę mocno zaskoczyła i to, że one tak bezproblemowo się ze sobą łączą, w ogóle blendują się same. Nałożę cień w kolorze False i jest to, powiedziałabym, czekoladowy brąz. Także sprawdzimy sobie, no zobaczcie, zobaczcie, jaka jest pigmentacja tych cieni. Przechodzimy sobie teraz do błysku. Tak w ogóle to pomyślałam, że zrobię dzisiaj dwa różne makijaże. Tutaj idę już w ciemniejsze kolory, więc tutaj pójdę w jaśniejsze. I na tym ciemniejszym oku nałożę ten kolor. Chyba czyta się Exhale, ale wiecie, nie chcę tutaj przekręcać. Bardzo masełkowy, więc super się nakłada, wiecie, z palca na powiekę. No i błyszczy się ok. Nie ma tutaj też się do czego przyczepić. Jest to błysk kryjący. No makijaż w 5 minut, dosłownie. A powiedziałabym, że to jest raczej wersja wieczorowa niż dzienna, jeśli chodzi o mnie. Naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona tymi cieniami. Lecę z dolną powieką i tutaj też nałożę cień Beauty, bo nie chciałabym, żeby było tak bardzo, bardzo ciemno, bo ta góra i tak jest super ciemna, więc troszkę jaśniej będzie na dole. No i znowu bez problemu się wszystko nałożyło. Te cienie, powiem Wam, same się ze sobą łączą. Po prostu 2-3 ruchy tutaj w zewnętrznym kąciku i góra połączona z dołem. I nie ma żadnych plam, nic. Po prostu nic. Wiadomo, że muszę jeszcze to rozblendować na górze, delikatnie to wyczyścić, ale samo nakładanie cieni, sama aplikacja, łączenie się tych cieni, pigmentacja, no wszystko jest na plus. Nałożyłam jeszcze ten Brokat Power w wewnętrzny kącik, żeby go przetestować, żeby zobaczyć, jak on będzie wyglądał. I słuchajcie, ja go nakładałam na sucho, bez żadnej bazy. I on się bez żadnego problemu przykleił, wygląda bardzo ładnie, równomiernie się rozłożył. Chciałam, żeby delikatnie go tak rozproszyć troszeczkę w dół i nie było żadnego problemu, nic mi się nie osypało. Więc na ten moment makijaż mi się bardzo podoba. Przechodzimy sobie teraz do wersji bardziej dziennej i zaczniemy od cienia Touch, czyli taki, powiedziałabym, jasny, delikatnie wpadający w brzoskwinie.
I nakładam go w załamaniu i ponad załamanie. Myślę, że tutaj zrobię taki typowo dzienny makijaż na co dzień, do pracy. Nic jakiegoś szałowego. Przetestuję co prawda ten złoty błysk, ale jeśli chodzi o maty, to będę się starała tutaj delikatnie, nie będę szaleć, nie będę przyciemniać tego oka. I kolejny kolor, który sobie nałożę troszeczkę niżej, to będzie kolor Soul. On już jest, powiedziałabym, taką mleczną czekoladką. Chciałabym troszeczkę jednak to załamanie bardziej zaznaczyć. Dalej biorę sobie kolor Calm, czyli znowu brąz, troszeczkę ciemniejszy i nakładam w zewnętrzny kącik. Super pigmentacja, cienie się nie osypują, fajnie się łączą, czyli tak jak w przypadku tego pierwszego makijażu. Na dolną powiekę dałam również kolor Calm, żeby nie kombinować, żeby to był dzienny makijaż, faktycznie dzienny makijaż. I biorę sobie błysk, który nazywa się Sunshine. I on mi, myślę, rozświetli ten makijaż, ale to nie jest jakiś spektakularny, wiecie, taki bardzo dyskotekowy błysk. Tylko dzienna propozycja. Ładnie odbija światło, ale jest raczej elegancki. Nakładam jeszcze troszkę tego brokatu Power w sam wewnętrzny kącik. I zrobię to dlatego, żeby po prostu te makijaże miały chociaż jeden wspólny mianownik. Wiadomo, że na co dzień bym raczej tak mocno kącika nie rozświetlała, no ale wiecie, to jest tylko test, więc można taki akcent mocniej błyszczący sobie dołożyć. No i mówię, no ten brokat przykleja się bez żadnej bazy na sucho. Bardzo ładnie i nic się tutaj nie osypuje. Także ten brokacik jest naprawdę fajnym brokatem, bo czasem są takie brokaty, które się w ogóle nie nadają i tylko się sypią, a ten jest nie dość, że spektakularny, wygląda przepięknie, to jeszcze bezproblemowa aplikacja. Makijaże skończone, jeśli chodzi o wykończenie tych makijaży, kredka Viboskini, kredka na linię wodną, tusz do rzęs Volume Million Lashes, wersja So Couture. Został nam jeszcze ostatni produkt do przetestowania, czyli kredka do ust z kolekcji Revolution Pro we współpracy z Natalią Siwiec. Jak mówiłam, kolorek Rock and Roll. I najpierw zrobię Wam swatcha. Powiedziałabym, że kredka będzie produktem wielofunkcyjnym, może nam posłużyć jako konturówka, bo jest bardzo cieniutka, ale ma być to też stricte pomadka w formie kredki. Także zobaczymy. Kolorek jest typowo beżowym nudziakiem, delikatnie czekoladowym nudziakiem, może tak bym to nazwała. Myślę, że bardzo ładny odcień, ja lubię takie kolory, a w okresie jesiennym to już w ogóle takie kolory nam tutaj rządzą na ustach.
Ok, formuła jest bardzo masełkowata i super napigmentowana, zobaczcie. 2-3 ruchy i już mamy praktycznie zrobiony makijaż. Bardzo mięciutka, naprawdę. Przez to, że jest cieniutka, możemy sobie bez problemu wyrysować kontur naszych ust, a później po prostu tą kredką usta wypełnić. No moim zdaniem prezentuje się bardzo ładnie. Te usta pasują i do tego makijażu, i do tego makijażu. To jest taki kolor, powiedziałabym, dzienny. Można go oczywiście podrasować błyszczykiem, wtedy wyglądałoby to bardziej na wersję wieczorową, ale ja spokojnie na co dzień mogłabym w takim kolorze chodzić. Także co do kredki super, usta bardzo mi się podobają. Moim zdaniem jest to typowy kolor dla jesieniary, taki idealny beżo-brąz. Będę na pewno w nim chodzić, będę na pewno dalej go używać. Jeśli chodzi o paletkę, to powiem Wam, że jestem tak pozytywnie nią zaskoczona, że aż sama jestem w szoku, sama się sobie dziwię, ale Revolution Pro tutaj naprawdę dało radę. Jak widzicie, można nią wykonać i makijaż bardziej wieczorowy, i makijaż dzienny. To nie jest taka stricte paletka dzienna, chociaż jest dedykowana do makijaży dziennych. Wieczorowa wersja jest bardziej przyciemniona, taka burgundowa. To ta paleta też do makijaży wieczorowych się sprawdzi. Ja jestem zakochana w tej palecie i myślę, że teraz będzie na pewno leżała na mojej toaletce. Będę ją na 100% dalej testować, więc pewnie niedługo jakieś jesienne makijaże przy użyciu tej palety u mnie na kanale zobaczycie. Krótko i na temat, jeśli chodzi o gąbeczkę, jest ok. Nie jest jakaś spektakularnie miękka, jest po prostu dobra, jest w porządku, ale mam bardziej miękkie gąbki w swojej kolekcji, więc wiecie, no będę po nią sięgać, ale jak mi się zużyje, to raczej nie kupię jej ponownie. Ostatni produkt to nasz nieszczęsny Garnier BB Cream, który miał mieć kwas hialuronowy, miał być spektakularny, miał robić po prostu wszystko, jeszcze dodatkowo ma tu SPF, a okazało się ostatecznie, że średnio najeża. Na szczęście on jakoś bardzo mocno nie zoksydował. To jest jego plus, ale z drugiej strony to jest kolor jasny, pamiętajcie. A na początku tego filmu pokazywałam Wam swatche tego koloru i dla mnie to jest kolor dla osób ciemniejszych ode mnie. Jakoś to ograłam, wiecie, po przypudrowaniu ten kolor się w miarę wyrównał, ale ten kolor nie jest na pewno dedykowany dla jasnych karnacji. Co do formuły, to też nie jest rewelacja, bo niestety on jakoś tak się brzydko powarzył w niektórych miejscach. Jak zaczęłam pudrować ten produkt, to na policzkach, na nosie zaczął mi schodzić. Może mielibyście ochotę wrócić do czasów młodości, tak jak ja, przetestować Garnier BB Cream w nowej odsłonie? Powiem Wam nie. Darujcie sobie po prostu, bo naprawdę są fajne BB Creamy w drogerii, nie warto na to wydawać pieniędzy. Jeśli chodzi o test nowości drogeryjnych, to by było wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że miło spędziliście ze mną czas. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie koniecznie znać, czy testowaliście coś z kolekcji Revolution Pro we współpracy z Natalią Siwiec, czy może już coś kupiliście, a może się zastanawiacie, czy ta paleta Wam się podoba. Jestem bardzo ciekawa, co na jej temat sądzicie. No i dajcie znać, czy testowaliście BB Cream w nowej, rewelacyjnej odsłonie, która taka rewelacyjna się nie okazała. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!